Witam wszystkich hodowców, hodowczynie ponownie u mnie na locie. E, dzisiaj mamy e, siedemnasty, tak? siedemnasty dzisiaj? siedemnasty, siedemnasty wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Piąty lot konkursowy. Kolejny lot z miejscowości Nowogard. No fajnie się stało, Mateusz mnie znowu zaskoczył, bo nie miał być, ale jest. Także serdeczne dzięki. No cóż, gołębie wypuściliśmy, wypuścił nasz oddział o godzinie siódmej zero pięć w Nowogardzie. Ja zakoszowałem sześćdziesiąt gołębi. Do ostatniego lotu mi dwie, dwie sztuki brakują, trzy sztuki zostawiłem. No i cóż, czekamy na ten lot. Zobaczymy, jak będzie. Gołębie w tej chwili są w powietrzu dwie i pół godziny. Ponad dwie i pół godziny. Jeszcze nie mam żadnego sygnału z krótkiego kilometrażu. Także ten, no i cóż, jak korzystając z okazji, jak już tutaj chwilę jestem przy głosie, a gołębi jeszcze nie ma, no chciałbym się przypomnieć z tą moją akcją yy, gołębie za zakupy zestawów pierzeniowych. Można nabyć u mnie w moim sklepie PTASI WYPAS. Yy, tak jak wcześniej tam mówiłem, zestawy pierzeniowe oryginalnie stworzone przez firmy, yy, takie zestawy, które hodowca sam sobie, że tak powiem, złoży, ja mogę złożyć, wszystko to będzie brało udział w losowaniu pięciu gołębi. Tak jak Wam powiedziałem, gołębiami do rozlosowania będą między innymi szpaki i, i, i z, z gołębi pałki. Oczywiście te gołębie mam od Mateusza Wałęsy od dwa tysiące siedemnastego roku, także u mnie się bardzo fajnie sprawdzają. No i cóż, fajna taka miła niespodzianka, bo też kolega, jeden, jeden z kolegów z mojego oddziału, który na wiosnę wygrał, wygrał również u mnie w sklepie za zakupy gołębia. No okazuje się, wybrał sobie akurat szpaka. Okazuje się, że ten gołąb w tej chwili ma cztery konkursy i walczy o piąty i walczy o tytuł lotnika w, w oddziale i, i w sekcji. Także widzicie, to nie jest tak, że Chyła da gołębie <laughs> na losy i to jest jakiś odpad. To są gołębie z najwyższej półki, takie jak ja mam, także wiadomo jak w gołębiach. No. Po najlepszej parze, którą uważamy za najlepszą, może wszystko ginąć, a po jakichś przypadkowych ptakach może pięknie latać. Także to nie jest zresztą pierwszy raz, bo kiedyś trzy lata temu podarowałem koledze za wypożyczenie gołębi też dwa gołębie, między innymi szpaka, i ten szpak w młodych lotach siadł jako pierwszy na oddział, a za tydzień powtórzył ten wynik i siadł jako ósmy na oddział. Także myślę, że to nie przypadek. Także cieszę się, że takie informacje do mnie spływają, że moje gołębie się gdzieś tam pokazują. Zresztą to nie pierwszy raz, no ale jest też taka trochę znieczulica, że hodowcy, <laughs> hodowcy nie, nie chwalą się. Albo potem po jakimś czasie wyjdzie, że a to po twoich wyhodowałem fajne gołębie i tak dalej. Ale dobra, żeby nie zanudzać. Wracając jeszcze krótko do tego konkursu. Także zakup jakiegokolwiek zestawu pierzeniowego preferuję do, do wzięcia udziału w moim konkursie wygrania tych pięciu gołębi, a zakończenie konkursu będzie tam w pierwszym tygodniu października. Także tyle. Czekamy na gołębie z lotu Nowogard.
Mamy pierwszego gołębia.
No chodź.
Jest drugi. Jest drugi z kierunku.
Ale
Zaraz ten drugi będzie siadał. Tam szły jakieś dwa, ale nie twoje.
dwa szły tam, na sąsiadów.
Tak. Jest. Mamy kolejne trzy. Tak, są trzy, cztery, pięć.
Pięć jest odbitych.
No, poczekaj, bo jeszcze dwa są do siadania. Tylko niech wejdą. Wołaj, wołaj.
No chodź. Dobra, osiem mamy. I to jest dziewiąty gołąb teraz.
Wołaj.
I to też znowu ciemny, trzy ciemne, trzy z tego samego gniazda, także widać, że dłuższe loty i te wymagające to im pasują, nie?
Jest następny? Też od tyłu już.
Czekaj, ja tu wypuszczę to.
Nie, on już siada. Wołaj. No. Pięknie.
Chodź.
Dobra.
Mamy, nie?
No, czyli dzisiaj selektywny znowu będzie lot. Moim zdaniem. Ale widać, że dużo ptaków mi poprawia tutaj. Widzę, że się spieszy. Także zauważam dużo podobnych ciągle w pierwszych gołębiach.
Systematyczność.
Systematyczność, dokładnie.
Mamy kolejne dwa.
Mówiłem, że jeden nie odbity.
Mamy kolejne dwa. Poczekaj.
Ale który?
Będą siadać.
Ty.
Wołaj, Krystian.
A nie, jo, nie, siedem, jedenaście, nie, osiemnaście, dobra, dobra.
Wołaj, wołaj. Są trzy.
osiemnaście, dobrze, się zgadzam.
Mamy trzy, ty... Trzy są, już siadają teraz, wołaj.
Czekaj, czerwony, czerwony by się nadał. Chyba jeszcze raz.
Nie, siądzie już, już pstry siądzie teraz.
Tak,
Teraz siądą, ostatnie kółko i siądą.
Nie.
Albo jeszcze... Jeszcze mają werwę.
Jeszcze za dużo werwy.
Tak.
I co jest?
Jeszcze jeden chyba leciał gdzieś. A, ta szali też była poprzednia.
Gdzie on? Coś, coś nerwowo ten. Jeszcze jeden siedzi na tym.
Tak, ale teraz nie wiem, czy to twój, czy...
Chyba będzie mój. Chyba że obcy może, ale
Bo tak trochę dziwnie.
nie wiem, nie kojarzę. No a to dzisiaj, dzisiaj bynajmniej u mnie. Nie ma jakiegoś tam jakiejś nalotu mocnego. Ciekawe, jak ten lot wygląda. Ja tam, ja tam akurat się w czasie lotu za bardzo nie kontaktuję z kolegami, bo mnie to za bardzo nie interesuje, bo często zostałem w konia zrobiony. Mówili, że jest tak, a było inaczej, także Na moje to, jak to się u nas mówi, zegar pokaże, rachmistrz obliczy. I tyle w temacie. Nie ma co się denerwować. A ten gołąb, który tam siedzi, pokaż. No nie wiem właśnie, czy to mój, czy nie mój.
A myślę, że chyba jednak obcy.
Ale myślę chyba, że nie, że jednak obcy.
Bo już by, wiesz, już by zszedł.
On by zszedł. No dobra, czekamy na następny. Ciekawe, czy ten dołożony, co przyszedł w poniedziałek, czy... Nie, nie, to jest ten...
To jest ten. I jeszcze jeden jest z góry, patrz jak idzie. Widzisz?
Aha, widzę, widzę.
Nie wiem, czy uda się go tak.
Jest, jest, a jeden leciał tam, na sąsiadów.
O, z wysokiego. Ale siądzie pięknie. No, prawie.
Nie, to chyba jednak mój, czy obcy.
No zaraz zobaczymy.
Nie, o!
Nie, obcy, bo on się nie tego. Mamy następnego. Jest następny, panie Krystianie. Zaraz będzie siadał. Jeszcze jedno kółeczko i jest następny. Dwa będą. Dobra, ten i jeszcze ten drugi miał.
No boją się, boją.
Ten jeden krąży jeszcze. Ten się odbił już, tak?
Tak, tak, tak. A ten krąży.
No, ten ma jeszcze siłę. Za dużo podałeś turbo siła.
Tak.
O, klepie. Bo jeszcze jeden chyba leciał. I już.
A ta była też w zeszłym tygodniu szybko.
Ale jeszcze jeden gdzieś tu latał. No dalej, chodź.
No idź, idź. Co tu stoisz? Śmigaj.
Zaraz wejdzie. No jest. Następny. To on klepał tak.
No widzisz, te pierwsze w miarę weszły, a teraz widzisz.
Jest następny.
To tak zmęczone, czy?
Nie wiem.
Teraz to już od, od zboku i od tyłu przychodzą.
Tak, te już były tam. A ten może nawet szybciej wejdzie niż tamten.
Idź.
Odbity.
A.
No dalej mała.
No chodź. Uparty.
Dobra.
Pak. osiemset dwadzieścia dwa numer jakby to.
Szpaczek jest. Tu się cofnij, Antosio. Siada twój szpak.
Tam jeszcze jest.
No, zaraz zobaczymy.
Ten sam?
Zobaczymy.
Ale nie szybko.
No.
A jakby był twój, to by ci usiadł tu.
Mm.
Nie wyjechał z tyłu, mama. Do tyłu.
I tak widzisz, gołąbek z lotu przychodzi.
Mogę iść do wujka.
Chodź, teraz możesz iść. Wujek ci pokaże, jak są w środku. Wujek, bo on chciał zobaczyć w środku, jak są ptaszki.
Chodź. Na razie mało. Ale, ale jeszcze trochę słabo się wlatuje, a to już się prawie pół godziny.
Mamy kolejnego gołąbka. Tu, tu, tu chodź, Antek.
Już nie pół godziny. Hmm. Teraz będzie przyspieszyć.
On zaraz tu będzie siadał. Tu patrz, tu będzie leciał.
To na sześćdziesiąt trochę słabo jest.
Mm. Ale nie szybko.
Nie, nie, nie będzie wesoło.
No.
Czyli...
Bo usiadł na głowie.
Czekaj, bo jeszcze się nie odbił.
A.
No idź zobaczyć, ile jest teraz na zegarze.
A,
Pomalutku.
Damian ma dobrze. Idzie. No. A Damian o której to... O, o, o ten, nie wiem.
Pomalutku.
dwadzieścia jeden.
No, chodź tutaj, bo następny siada. Zaraz będzie.
No ja wiem, że ty masz dziewięć. A to ten pięć po to jest skokowiec.
Jest. Widzisz?
Może. No.
Zobacz. No.
Wasza pozycja jest zagrożona.
Jeszcze jeden.
Ja nie wiem, jak tam mają ci twoi koledzy, ja tam nie mam pojęcia.
Prze...
No. Siądziesz? Pięknie się odwrócił, co?
No, tak ładne.
Ładnie zrobił Antek.
No.
Tak?
Tak.
Dobrze.
No, nie, nie, dobrze. Nowogard.
Mamy, poczekaj. Mamy, nakręcimy to. Była przerwa, a już mamy pięknie.
Połowa.
Połowa. Niech usiądzie.
No przychodzą wysoko, pojedynczo.
A mamy żurawie znowu.
Wysoko i pojedynczo, nie?
Jeszcze jeden.
Ona wtedy też
No idź, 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 tam.
To tak, co tam leci?
żurawie.
Żurawy.
Pokażemy, żeby nie było. Przeleciały. Dobra, odbita.
Białe stado.
Mamy gołąbka, białolotek. Antoś, patrz jak będzie siadał.
Lot tutaj.
No, ale ładnie, żebyś go nie poszył teraz. Bo on się boi tych żurawi. Patrz, jak siądzie. Chodź, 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 chodź. Zaraz skoczy.
Tak robi.
No dalej, wchodź.
Chodź, chodź.
No, odbity.
Oldi.
Ant już się odbił. Już w zegarze jest odbity.
O, to ci powiem, jeżeli to jest taki lot, a i ich. No dobra.
Antek, ile mamy?
dwadzieścia cztery.
Dobrze.
Kapią. Że co, jak przyleci pięćdziesiąt procent, to dobrze.
Mamy dwa.
No dobra, zobaczymy, nie ma co wróżyć, nie? No, dobra, pozdrawiamy, na, na razie.
Dwa gołębie. Tą stronę kojarzę.
Czekaj, bo...
Tylko niech usiądą. No wchodzić. Odbite. Mamy następnego.
No ka kapią, kapią teraz, kapią gołębie. Widać, że walczą w pojedynkę. O, to też z takich późniejszych.
Ale dał radę. No dalej, chodź, chodź, chodź. Wchodzimy, wchodzimy. Wołaj. O, trzy są, dwa w sumie jeszcze. Jeszcze jeden był chyba twój.
No chodź. A ten to chyba nie.
Obcy. Nie, to na ogonie leciał.
No chodź.
Tamten jest obcy na pewno. Poszedł już. Odbity.
Jak pomożemy mu?
No dalej. Jest odbity.
Dobra. Dobra, będziemy kończyć tą relację z tego lotu. No co, mamy trzydzieści gołębi. Yy, no prawie godzinka już jest od pierwszego, także widać, że, że dzisiaj jest bardzo selektywny lot. Wydawało się, że będzie szybki na temat, a, a jest dosyć selektywny. Gołębie pojedynczo wracają, ale miejmy nadzieję, że się zejdą. Także cóż, za tydzień mamy jeszcze dodatkowy lot okręgowy. Zobaczę, jak będzie sytuacja, ile tych gołębi się zejdzie. Czy będę koszował, czy nie. I cóż, no i cóż, na koniec. Przypomnę się cały czas o tym, o tych moich zakupach tych zestawów pierzeniowych i gołębiach do wygrania. I telefon do mnie pięćset siedem siedem cztery pięć trzysta. Zamówienia można kierować. Kilkanaście zestawów sprzedałem przez ten tydzień, także widać, że jest zainteresowanie. No i tyle. I, i co? Spotkamy się pewnie następnym razem na losowaniu e, tych pięciu gołębi za te zakupy. Ale to będzie w, w październiku, także dogramy z Mateuszem termin, zobaczymy, jak mu będzie pasować z przyjazdem i tyle. Także co, hasłem dobry lot. Kończymy to relację, zobaczymy, mówię, jest pięćdziesiąt procent gołębi, na sześćdziesiąt skoszowanych, trzydzieści w domu. I nie jest dzisiaj tak łatwo, chociaż początek ładnie przyleciały, ale no zobaczymy, czas pokaże. Dobry lot.